Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj zapraszam na wycieczkę. Oprowadziłem jedną ze szkół spod Kielc. Byliśmy m.in. na Starych Powązkach w Warszawie oraz na Powązkach Wojskowych. Maciej Gąsiorowski. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Będąc ostatnio na Starych Powązkach w Warszawie i nagrywając program Niezapomniani, natrafiliśmy na kompletnie zniszczony grób aktora Stanisława Wolińskiego oraz jego żony Marianny Heleny. Skontaktowaliśmy się z zarządem cmentarza Powązkowskiego. Okazuje się, że zniszczenie grobu to efekt wichury z 2019 roku. Uszkodzeniu uległo wówczas wiele grobów, m.in. mogiła rodziny Grobińskich herbu Trąba. W ich grobie widać nawet fragment zwłok. Stanisław Woliński był gwiazdą przedwojennego kina, grał także w filmach po wojnie. Wystąpił w takich produkcjach jak Piętro wyżej z Eugeniuszem Bodo, gdzie grał Protazego, służącego Bodo, czyli filmowego Hipolita Pączka. Zagrał w ekranizacji Wiernej Rzeki Stefana Żeromskiego oraz w filmach Ada to nie wypada, Włóczęgi, Bogu Rodzica, Sportowiec mimo woli, Przygoda na Mariensztacie, Piątka z ulicy Barskiej, Irena do domu, Szkice węglem, Kapelusz pana Anatola czy Kafe pod minogą. Woliński był także śpiewakiem, dyrektorem i kierownikiem artystycznym teatrów. Sam grał w teatrze Syrena w Warszawie. Ostatnio zmarli Witold Orzechowski, scenarzysta kariery Nikodema Dyzmy, autor programu Polsatu Na każdy temat. Był drugim mężem Beaty Tyszkiewicz. Jego pogrzeb odbył się 29 kwietnia na Starym Cmentarzu w Łodzi. Angelika Wołynko, siatkarka Orła Elbląg. Chorowała na nowotwór piersi, przeszła mastektomię i usunięcie węzłów chłonnych. Miała zaledwie 31 lat. Zostawiła męża i dwie córki. Jej pogrzeb odbył się na cmentarzu Dębica w Elblągu. Eugenia Bajgus, znana jako babcia Gienia z muralu w Białymstoku. Malowidło powstało w 2019 roku jako element akcji promującej festiwal muzyki elektronicznej Up to Date. Babcia Gienia trafiła do szpitala po złamaniu biodra. Została pochowana na cmentarzu prawosławnym przy ulicy Wysockiego w Białymstoku u boku dziadka Janka, cioci Lili i wujka Władka. 11 maja na Powązkach Wojskowych w Warszawie odbędzie się pogrzeb Andrzeja Korzyńskiego, legendarnego kompozytora muzyki filmowej i rozrywkowej. Uroczystości rozpoczną się mszą świętą w Kościele Środowisk Twórczych na Placu Teatralnym w Warszawie. Żoną Andrzeja Korzyńskiego była Sylwia Sokorska, czyli córka Włodzimierza Sokorskiego, ministra kultury w rządach PRL, przewodniczącego Komitetu do Spraw Radia i Telewizji. Udało nam się także zlokalizować grób Zdzisława Najmrodzkiego, o którym ostatnio był głośny film Najmro z główną rolą Dawida Ogrodnika. Najmrodzki był słynnym złodziejem o pseudonimu Szaszłyk. Wsławił się on licznymi ucieczkami z zakładów karnych. Słynny złodziej zginął w wypadku samochodowym w kradzionym samochodzie razem z niepełnoletnimi synami swojego znajomego. Został pochowany na cmentarzu w Żyrardowie w grobie ojca Władysława pod przybranym nazwiskiem swojej matki. Zdjęcia grobu Najmrodzkiego mamy dzięki uprzejmości pani Marty Hernik. 2 maja 80. urodziny obchodziłby Wojciech Pszoniak. Aktor pochowany jest na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Również 2 maja i również 80. urodziny obchodziłby znany krytyk muzyczny Bogusław Kaczyński. Pochowany jest on w Alei Zasłużonych na Starych Powązkach w Warszawie. 2 maja przypadła także pierwsza rocznica śmierci Bronisława Cieślaka, czyli słynnego porucznika Borewicza. Aktor i dziennikarz pochowany jest na cmentarzu Podgórskim w Krakowie. 4 maja minęła 20. rocznica śmierci Stanisława Niwińskiego. Aktor pochowany jest na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Tu także pochowana jest Krystyna Ciechomska, aktorka, która zmarła 4 maja 2012 roku. 5 maja przypadła z kolei 20. rocznica samobójczej śmierci Cezarego Kaplińskiego, aktora znanego z serialu 07 Zgłoś się. Spoczął on na cmentarzu w Otwocku. 6 maja minęła 20. rocznica śmierci Bronisława Pawlika. Ten genialny aktor razem z żoną Anielą spoczywa na cmentarzu Stare Powązki w Warszawie. Niedawno podczas wykładu na Uniwersytecie Techniczno-Handlowym opowiadałem o morderstwach znanych Polaków. Wspominałem tam o zabójstwie aktorki Anieli Wyrwiczówny. Mordercą aktorki, która żyła w latach 1870-1894, był Michał Chądzyński. Dzięki uprzejmości pani Kingi Radeckiej, dziennikarki z Krakowa, udało nam się ustalić, gdzie został pochowany. Niestety jego grobu już nie ma.
Na cmentarzu Rakowickim w Krakowie w miejscu mogiły jest teraz alejka. A teraz przypomnę pokrótce, jak doszło do morderstwa Wyrwiczówny. Chądzyński przybył do jej mieszkania, prawdopodobnie chcąc zwrócić pożyczoną od niej dzień wcześniej książkę pod tytułem Śmierć Ignacego Dąbrowskiego. Ponownie pojawił się w jej domu i schował w pokoju za kotarą. Gdy Aniela Wyrwiczówna poszła po chusteczkę do nosa, rzucił się na nią i ostatecznie zastrzelił z rewolweru Smith & Wesson model pierwszy kalibru 5,6 mm. Później popełnił samobójstwo. Motywem zbrodni najprawdopodobniej był zawód miłosny. Wyrwiczówna początkowo pochowana była na cmentarzu Rakowickim, jednak dzień po pogrzebie bliscy zdecydowali się przenieść jej ciało na cmentarz Powązkowski w Warszawie. Chądzyński jako morderca został pochowany w kwaterze osób bezdomnych. Niestety, jak już wcześniej wspomniałem, jego grób już nie istnieje. Tu mamy jedną z alei zasłużonych. Na Powązkach Wojskowych chyba jest z 5 takich alei. Postaramy się wszystkie zobaczyć. Jako pierwszy grób, jak wchodzimy od głównej bramy, jest grób premiera Jana Olszewskiego, a tuż za Janem Olszewskim pochowany jest Kornel Morawiecki, czyli ojciec premiera Mateusza Morawieckiego z Solidarności Walczącej. Ma dosyć skromny grób, prawdopodobnie tak chciał zostać pochowany. Grób pułkownika Ryszarda Kuklińskiego, o którym był film Jack Strong, nie wiem czy oglądaliście, z Marcinem Dorocińskim w roli głównej. Według jednych jest zdrajcą, według innych bohaterem. Bardzo skomplikowana postać. Tuż obok nowy grób, nowy nagrobek Jana Lityńskiego, polityka, który zginął w bardzo tragiczny sposób w Narwi, ratował swojego psa. Grób przypomina, można powiedzieć, właśnie pękniętą krę na rzece. Wiele osób chce wykopać Bieruta oraz innych działaczy komunistycznych z Powązek, no ale ja uważam, że nie powinno, bo wtedy co, wymarzemy historię, to wyburzmy wszystkie bloki zbudowane w latach 60. i 70.
I Warszawę.
i Warszawę, tak.
I Warszawę też.
Oraz generał Berling, który dowodził armią, która ze strony wschodu zdobywała Berlin. Generał Jaruzelski Oraz towarzysz Kania, pierwszy sekretarz KZPZPR oraz premier Lewicy Józef Oleksy. I zaczyna się kolejna Aleja Zasłużonych. Najwybitniejsza polska sportsmenka Irena Szewińska. Obecnie żadna polska sprinterka nie pobije jej rekordu na 400 metrów, który wynosi bodajże 49,27. Słynny aktor, który miał ponad 2000 kochanek. Na wieków amant, fajnie napisali mu Tadeusz Pluciński. Długo nie miał grobu, miał taki kopczyk. Jerzy Gruza, czyli reżyser 40-latka Wojny domowej, czy chyba ostatni Tygrys Europy. Tutaj widzicie klaps filmowy, nawet działa. No i Paweł Królikowski, czyli Kusy z Rancza. Akurat jak nagrywałem, to tworzyli ten grób kiedyś. I raz spotkałem Grażynkę z Klanu, czyli jego żonę też. A obok Emil Karewicz, czyli Herman Brunner ze Stawki większej niż życie, czyli z Hansa Klossa. Andrzej Strzelecki, doktor Koziełło, który był fanem golfa i tutaj powinna znajdować się piłeczka golfowa, ale chyba została skradziona. A to jest Ludwik Dorn, marszałek Sejmu były, niedawno miał pogrzeb. A tu kaplica kościoła polsko-katolickiego, czyli odłam protestantyzmu. Więc tu jak zobaczycie, że ksiądz jest pochowany i miał żonę, to tam tak można. I kolejna załoga, która zginęła tym razem w Lesie Kabackim w 1987. Na YouTubie można znaleźć taki fragment Ostatni lotu, gdzie pożegnali się z godnością. Dobranoc, cześć, giniemy, a nie ostatnie słowa jak w Smoleńsku na K. I tu jest załoga. Ryszard Chmielewski, można powiedzieć przez chwilę, jak ten film Oszukać Przeznaczenie. Miał lecieć w 80 roku, ale się zamienił, no ale w 87 już nie udało się. Grób Kory, piosenkarki Olgi Sipowicz, wcześniej Olgi Jackowskiej. Bardzo charakterystyczny też grób, w którym nie ma daty śmierci. Jeszcze wielu z tych bohaterów nie ma swoich grobów, odnalezionych szczątków, dlatego są te brzozowe krzyże z ich wizerunkami. Ginęli po II wojnie światowej, mordowani przez Urząd Bezpieczeństwa. I tu macie nazwiska właśnie tych bohaterów zamordowanych i adnotacja, że jeszcze nie zostałem odnaleziony już, lub, bo tutaj były zbiorowe mogiły, prawda? I IPN Z profesorem Szwagrzykiem na czele szukał tych szczątków pomordowanych. I tu między innymi generał August Emil Fieldorf, pseudonim Nil, jeszcze nie został odnaleziony, a na przykład podpułkownik Antoni Olechnowicz, że tu zostałem odnaleziony. No może nie konkretnie tu w sensie, ale no na tym obszarze, prawda. Piłkarze Kazimierz Deyna, słynny Kaka, który zginął w wypadku samochodowym w Stanach Zjednoczonych. Żona potem tu sprowadziła ciało. Bart z Solidarności, Jacek Kaczmarski, słynne mury, nasza klasa. No i najbardziej oryginalny grób, który nie wszystkim się podoba, między innymi Mili Skolimowskiej. Też zmarła tragicznie w czasie zgrupowania w Portugalii, dostała z zakrzepicy. A obok Jan Machulski, aktor, reżyser, pedagog. No i trener tysiąclecia Kazimierz Górski, Orły Górskiego, tak, czyli dwa medale olimpijskie oraz medal na Mistrzostwach Świata w piłce nożnej. Też niestety jego grób był plądrowany, tą piłkę kradziono. Potem na złomie gdzieś odnaleziono. Stanisław Skalski nie był w dywizjonie 303, ale w innych i ma najwięcej zestrzeleń. A tuż obok Waldemar Milewicz, dziennikarz TVP, który zginął śmiercią tragiczną w Iraku. Ten niepozorny grób to jest pierwowzór Hansa Klossa, czyli agenta J-23 Artur Jastrzębski, o którym opowiadałem w jednym z odcinków Niezapomnianych, a dlatego, bo tutaj tuż obok, dokładnie 9 grobów dalej spoczywa Stanisław Mikulski, czyli nasz Hans Kloss. Grób Władysława Komułki, towarzysza Wiesława, czyli pierwszego sekretarza, który odszedł w niesławie po wydarzeniach grudnia 1970, czyli jak strzelano do robotników i osób wysiadających, idących do pracy w Gdańsku, Gdyni. I to jest symboliczny grób słynnego Wojtusia Zalewskiego, pseudonim Biały Orzeł, Orzeł Biały dokładnie, który miał 11 lat. Był bardzo, jak na swoje lata, bohaterski. Przenosił meldunki z koło dworca głównego w Warszawie, wyprowadził spod oblężenia pluton Grzesia, tak. To jest symboliczny grób, on nie znaleziono jego ciała. Zgrupowanie Garłuch, które nacierało na lotnisko Okęcie, straty ich sięgnęły praktycznie 100%.
Do innego skrzydła po prostu należał słynny Papcio Chmiel, czyli autor najsłynniejszego polskiego komiksu Tytus Romek i Atomek. I chciałem wam tu pokazać grób trzech braci. Romuald Jakubowski, Zbigniew i Wiktor, którzy zginęli 1 sierpnia. Skontaktował się ze mną człowiek podający się za jakiegoś ich kuzyna i powiedział, że tuż przed godziną W każdy wziął ślub i zostali pochowani w białej koszuli, po której ich matka rozpoznała, potem matka NKWD zabiło, a z kolei ojciec był majorem wywiadu i został znaleziony pod Warszawą w Łomiankach, prawdopodobnie zabity, upozorowane samobójstwo. Krzyż Katyński. Pierwszy powstał w 81, ale władza komunistyczna go rozebrała. Później w 85 postawiono Krzyż Katyński państwowy, na którym napisano, że zbrodni dokonano w 41 roku, że to Niemcy dokonali tej zbrodni. Tu też bardzo wzruszające, szczególnie 1 sierpnia, na obchody powstania, wybuchu Powstania Warszawskiego, groby sanitariusze, które zostały zabite w szpitalu na Woli, rozstrzelane. Jak widzicie, miały 16, 17, 14 lat. A teraz zajdziemy do Krzysztofa Baczyńskiego i jego żony Barbary. Pewnie w liceum na lekcjach polskiego będziecie przerabiać jego wiersze. Młody poeta zginął w czasie Powstania Warszawskiego, żona również prawdopodobnie była wówczas w ciąży. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką, czy to była kula, synku, czy ci serce pękło. Komu się uda znaleźć najmłodszego powstańca tutaj pochowanego wśród brzozowych krzyży. Grób Jędrusia Szwajkerta, który poległ mając 11 lat. Na grobie Jędrusia do niedawna można było zobaczyć pluszowego misia. Należeli do szarych szeregów, stąd takie brzozowe krzyże. Matka Jędrusia Szwajkerta poprosiła, żeby został tutaj syn pochowany, chociaż nie był oficjalnie, prawda, powstańcem, bo był ochotnikiem. Pomnik właśnie Armii Krajowej Batalionu Zośka, przy którym zostawiam znicze. Grób Aleksandra Kamińskiego, czyli autora Kamieni na Szaniec. I tu grób Łupaszki, czyli tego żołnierza wyklętego, który został odnaleziony I osobno już jest pochowany, ma już swój grób. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień będziemy kontynuować wycieczkę. Tym razem wybierzemy się na Stare Powązki w Warszawie. Wycieczka była bardzo długa. Trwała ponad 3 godziny, dlatego musieliśmy podzielić to na dwa odcinki. Do zobaczenia.